No. Śmiało. Trochę się pokopci i tyle. Ej, myślałem, że więcej będzie kopcić, wiesz? I niech się na zewnątrz wydymi i tyle, nie?
Gorący towar.
Na prośbę klienta wyczyścimy jeszcze komin po starym piecyku, który był na czas budowy użytkowany. A nie jest tak źle nawet. Byłeś już na dole?
Tak.
O. Po wyczyszczeniu Marcin otworzył wyczystkę na dole. To odkurzacz nawet nie daje rady, bo ciąg kominowy jest większy niż ciąg odkurzacza.